Witam bardzo serdecznie tutaj ja i chciałbym przedstawić rozwiązanie takiego jednego zadania z olimpiady. No, zadania z olimpiady bywają ciężkie, więc dlatego też to robię, żeby samemu też trochę się nauczyć, ale mam nadzieję, że komuś może to też pomóc i będzie mógł się dzięki temu czegoś dowiedzieć. No, więc no. No to tak, treść zadania jest jaka widać. Ja polecam osobie, która to ogląda, jeżeli pierwszy raz w życiu widzi to zadanie, to żeby spróbować je zrobić. No, więc ja sobie poczekam z 5 sekund i liczę na to, że właśnie teraz <laughs> osoba będzie to robić. No na to zadanie to nie wiem, no zadanie, no myślę, że co najmniej godzinę, jeżeli się nie uda w ciągu godziny zrobić, półtorej godziny, coś takiego, więcej może. Ja spędziłem nad tym pewnie dłużej i go nie zrobiłem, więc dobra. Uznajmy, że 5 sekund minęło. No to teraz tak. To, co tutaj jest ważne w tym zadaniu, to to, że trzeba będzie wprowadzić przybliżenia. I to jest coś, co jest, wydaje mi się, całkiem istotne w optyce. I wypadałoby wprowadzić być może taki koncept, który no mnie przynajmniej trochę rozjaśnił rozwiązanie tego zadania, czyli kąt bryłowy. No i generalnie wiemy, że w optyce stosuje się takie przybliżenie małych kątów i ono polega, krótko mówiąc, na tym, że jak mamy jakiś na przykład sinus kąta, to ten sinus kąta dla małych kątów będzie w przybliżeniu równy theta po prostu, czyli temu kątowi. Ja to może przybliżę, żeby było lepiej widać. Dobra.
No, więc teraz kwestia jest taka, że no jak zastosować to przybliżenie do tego zadania? No generalnie to, co jest istotne do zauważenia, to, że chodzi im o natężenie oświetlenia. Więc chodzi im o to, jak dużo światła będzie padało na powierzchnię. I generalnie, jak pierwszy raz robiłem to zadanie, to ja szukałem tego, jak mocno światło się rozproszy i chciałem to wliczyć jakby w obliczenia i tak dalej. Natomiast no, rozwiązanie tego zadania sprowadza się do tego, żeby praktycznie tego w ogóle nie brać pod uwagę. I trochę zadań w ogóle w sensie nie robiłem aż tak dużo zadań z optyki, ale jeszcze jedno zadanie z bodajże 68. Olimpiady było z cienką soczewką. Jeżeli ktoś nie chce, żebym mu spoilerował, to niech przewinie teraz to jakieś, nie wiem, 30 sekund do przodu. W każdym razie tam było coś takiego, że jak był bardzo... Było krótko mówiąc coś takiego, że nie brało się w ogóle pod uwagę tego, że światło było rozpraszane, tylko... No i to też w sumie ciężko było zrobić, bo braliśmy pod uwagę obraz i ja myślałem, że obraz mogę sobie stwierdzić, że jest źródłem fali sferycznej, ale to tak nie do końca działa, bo obraz nie jest źródłem fali sferycznej. Chociaż dobra, jest chyba, ale nie aż tak... W sumie nie jestem pewien. Może to by się też dało zrobić z tego. W każdym razie jest sobie coś takiego jak kąt bryłowy. I co jest w tym ważnego? Ważne jest to, że to, jak dużo światła pada na jakąś powierzchnię, jest w trójwymiarze. W sensie, jeżeli mamy jakąś powierzchnię, powiedzmy coś takiego, nie? Mamy coś takiego i na to sobie pada światło, no to to światło będzie padało w trójwymiarze. To znaczy takie coś można potraktować, no to jest słaby rysunek, ale można to potraktować jak taki jakby stożek, nie? Że jak masz stożek, to narysuję go może z drugiej strony.
Coś w tym stylu. No i stożek wiemy, że jest czymś trójwymiarowym. No i teraz jest coś takiego jak... Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że rysunki i tak dalej, które będzie się robiło do tego zadania, będą zawsze w jednym wymiarze. Więc można sobie narysować na przykład coś takiego, że tu mamy tę szybkę i tu mamy, powiedzmy, w tej sytuacji, no bo ta sytuacja jest trochę cięższa, więc ja bym ją rozważył bardziej, a porównanie z tamtą sytuacją drugą, no bo jeżeli przeczytało się to zadanie, to w tym zadaniu są dwie sytuacje. Jeden, kiedy źródło jest na zewnątrz i jedna, kiedy źródło jest w wodzie. No i generalnie to, co jest ciekawe, to to, że no generalnie my będziemy rozważać sobie coś takiego, że jest tu sobie jakaś rybka i powiedzmy, że ona w ten sposób wygląda. No i jeżeli mamy sobie to źródło, które tu stoi, to powiedzmy, że ten promień się jakoś tak zakrzywia w ten sposób, powiedzmy. No to krótko mówiąc, ten skrajny promień to jest skrajny promień, który tam dotrze do tego, do tej rybki. I dlaczego to jest ważne? I dlaczego trzeba rysować te skrajne promienie i w ogóle? No, to wynika z tego, że jeżeli masz na przykład, w sensie, bo to dla mnie było na przykład, czasami jest coś takiego, że zastanawiam się, w jaki sposób narysować promienie, żeby jakby to miało sens w ogóle i żeby to odpowiednio zinterpretować, no to można stwierdzić, że to coś stanowi tak jakby wycinek z całego światła, jakie to źródło emituje. Nie? No i teraz to już ma większy sens, bo wtedy wiesz, że ten kąt, który jest tutaj, powiedzmy beta, to że on jest istotny. I to, jak on jest duży, ci określa to, jak dużo tego światła będzie, jak dużo światła, no w sensie na przykład energii na sekundę, będzie ci przelatywało przez tę powierzchnię. Te tutaj powierzchnię, co jest tu. <laughs> To uznaję sobie za powierzchnię. No ja to narysowałem w jednym wymiarze. Oni tam w rozwiązaniu zrobili rybkę taką. Ja nie wiem, mógłbym to tak narysować. Takie coś. O, że tu jest rybka. No. Ten kąt będzie określał to, jak dużo tego światła wpada. No i teraz to brzmi w miarę sensownie. Problem jest taki, że to coś się dzieje w trzech wymiarach. No więc trzeba będzie skorzystać z właśnie kąta bryłowego. No i jak to zrobić? Jak połączyć ten kąt bryłowy z tym kątem tu? No i teraz możemy wejść sobie, zrobić sobie wstęp do teorii. I można zrobić coś takiego, że uznajmy, że tu mam to źródło. Uznajmy, że tu mam jakiś tam układ współrzędnych i to jest oś Y, to jest oś X, a to jest oś Z, nie? No i weźmy sobie na przykład taki punkt tutaj. I teraz mamy tutaj parę istotnych parametrów. To, co ja tutaj zrobiłem, to jest tak jakby wycinek sfery. Tu o to chodzi, że to jest wycinek sfery. Nie należy za bardzo do tego rysunku jakby przybierać <laughs> uwagi. Chodzi o to, żeby zrozumieć ideę bardziej, niżeli się nad tym jakoś super zastanawiać, bo generalnie rysowanie rzeczy na płaszczyźnie, które są trójwymiarowe, jest trochę ciężkie. Mogę sobie narysować tutaj kąt phi, tutaj mogę sobie narysować kąt theta, to tutaj ten kąt, ja bym to jakoś wydłużył i zrobił coś takiego. To bym mógł nazwać kątem d theta i to jest bardzo mały kąt, powiedzmy. I co bym mógł zrobić? Co jeszcze? No to tutaj mógłbym nazwać kątem d phi. No. I tę odległość tu mogę nazwać odległością r. No i to jest sferyczny układ współrzędnych, w sensie no nie do końca sferyczny, bo mam y, z i x, no ale jakby No to się z tym łączy tak jakby. W sensie, jeżeli by się chciało to zrobić super formalnie, no to trzeba by było dać wektory jednostkowe w tym układzie współrzędnych drugim, ale no tak naprawdę unikam formalizmu. Kontynuując. Wiemy, że jeżeli sobie oznaczymy kąt bryłowy, to kąt bryłowy działa w ten sposób, że jak mamy na przykład zwykłe kółko, nie? To kąt zwykły definiujemy sobie w taki sposób, że w ogóle ja myślałem, że to jest strasznie proste, ale to w sumie nie jest aż takie proste, jeżeli się na to spojrzy w ten sposób. Ale jak mamy jakieś kółko, to to kółko ma taką własność, że każdy wycinek tego kółka to będzie theta razy r. To jest theta. No i w ten sposób definiuje się radiany, że radiany to będzie po prostu długość tego. W sensie, że jeżeli ja to nazwę długością S, to kąt w radianach ma właśnie taką własność, że on ci mówi, jakie jest połączenie między tą powierzchnią, tym wycinkiem, a R-em. No i teraz kąt w steradianach robi co innego. I czym jest steradian? No steradian to jest właśnie kąt bryłowy. I on robi coś innego, bo on robi coś takiego, że on bierze wycinek sfery. I co z tego, że on bierze wycinek sfery? No to z tego, że jak opisać wycinek sfery, nie? No więc wiemy, że pole powierzchni całej sfery to jest, no bo jeżeli byśmy wzięli radiany, nie, to możemy powiedzieć coś takiego, że cały okrąg tam ma długość, która jest równa 2πr, nie? I 2πr to będzie też równe θr, tylko że dla jakiegoś tam, dla kąta, który jest równy 2pi. No, a jak mamy, tak żeby, to chodzi o to, żeby złapać analogię. Jak mamy sferę, to sfera ma coś takiego, że będziemy mieli, że jej pole jest równe 4pi r kwadrat. I to jest równe polu sfery. Nie wnikam dlaczego, ale to by się dało zrobić całkowaniem zapewne. Znaczy na pewno, ale ciekaw jestem.
Dobra, nieważne, bo dygresję wejdę. W każdym razie można powiedzieć sobie coś takiego, że ok, mamy 4pi i mamy r kwadrat. No i teraz można powiedzieć tutaj, w tym poprzednim przykładzie, że to i to, nie? W sensie, że ten kąt jest jakby stałą, przez którą mnożymy r. No i teraz jak spojrzymy sobie na to, że to jest równe powierzchni, ale sfery, a to jest powierzchnia okręgu, no to można powiedzieć sobie, że chcielibyśmy sobie zdefiniować coś, czyli stałą, przez którą ja bym musiał mnożyć r kwadrat, żeby dostać powierzchnię sfery. No i możemy sobie nazwać tą stałą, powiedzmy, że to jest dowolna stała, no bo to jest powierzchnia całej sfery, a my chcielibyśmy powiedzieć o wycinku. No więc jeżeli chcemy mieć wycinek, no to możemy zrobić sobie coś takiego, że definiujemy sobie takie coś jak kąt bryłowy, który mogę sobie tak oznaczyć. No nie jest to piękne, bo nie umiem rysować zbytnio, ale... I mam coś takiego i tu mam jakiś wycinek DS sfery. No. I teraz, skoro my to wiemy, to możemy teraz spróbować to wyprowadzić. Czyli połączyć ten kąt bryłowy z tymi kątami na płaszczyźnie. Czyli z tym kątem, z tym małym kątem, no on też będzie ważny. Z tym małym kątem też. I to jest właśnie po to, żeby można było to połączyć z tym kątem, który tu mamy na płaszczyźnie. Więc to nie jest jakby po nic. Nie mogę przesunąć, nie wiem, co się stało. Ok, dobra, mogę przesunąć. No więc możemy sobie zrobić coś takiego, że Wprowadziłem sobie taką oto długość. No i teraz ja nazwałem tę powierzchnię sobie DS, no i uznajmy, że ta powierzchnia tutaj, tu, to jest powierzchnia DS. I teraz ja bym ją chciał zapisać względem tych rzeczy, tych kątów płaskich po prostu, czyli kątów na płaszczyźnie, czyli tych kątów, co zaznaczyłem. No więc wiem, że więc DS to będzie, można powiedzieć, że to jest tak jakby taki, można powiedzieć coś takiego, że będę miał tutaj R sinus. Dlaczego? Dlatego, że jak się przyjrzy na to, powiedzmy, odejmę te strzałki, żeby było wiadomo, o co mi chodzi. Dobra. No więc tak. Ta sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy coś takiego. Tu mamy kąt theta. Tu mamy coś takiego i tu mamy ten łuk, tak jakby, który jest jakby, on jest bardzo duży, ale zrobię coś takiego. I to będzie ta górna część tej powierzchni. Możemy sobie ją oznaczyć jako x, czy jak ktoś tam woli. I tutaj będzie ten kąt d phi. No i teraz, co możemy powiedzieć? No możemy powiedzieć, że długość tego czegoś to będzie, skoro to jest r, to można powiedzieć, że długość tego to będzie r sinus theta, długość tego. Z kolei długość tego, no to to jest wycinek okręgu. Wiemy, że tutaj jest r, tu jest r. I skoro tak, to jak to się nazywa? Skoro tak, to będziemy mieli, to wymarzę, To będziemy mieli, że ten odcinek to jest r sinus theta razy d phi. I skąd to się bierze? No to się bierze dokładnie z tego, co mieliśmy wcześniej, czyli z tego, co się dzieje dla okręgu. Bo krótko mówiąc, kąt razy promień, bo my przybliżamy to jako promień. Dlaczego? Dlatego, że ten d, krótko mówiąc, oznacza, że to jest bardzo, bardzo mały odcinek. No i wprowadziliśmy tutaj parę przez to przybliżeń, które nam to ułatwiają, żeby wyznaczyć te rzeczy. Więc możemy sobie powiedzieć, że to będzie taka długość, więc to będzie r sinus theta d phi. No i tutaj możemy zrobić dokładnie to samo, gdzie już to zapisuję, tylko usunę to. Tutaj będziemy mieli dokładnie tę samą sytuację, czyli będziemy mieli r d theta, sorry. Więc będę miał tutaj phi, d phi, znaczy się i d theta. No i to do kwadratu, bo będę mnożył jeszcze przez r. No więc mamy wyrażenie na powierzchnię, więc możemy sobie zdefiniować kąt bryłowy i kąt bryłowy to będzie sobie ds na r kwadrat. No i widać, że r kwadrat się uprości, więc będziemy mieli sinus theta d phi d theta. No i teraz to jest bardzo pożyteczne. Dlaczego? Bo możemy sobie to wycałkować obustronnie i będziemy mieli co? Będziemy mieli kąt bryłowy. No i teraz możemy zmierzać do tego, żeby wykazać, w jaki sposób to będzie zależało. No więc przybliżmy sobie. Uznajmy, że theta jest kątem bardzo małym. To co wtedy możemy zrobić? Jeżeli theta jest kątem bardzo małym, Dobra, więc kontynuując. Mogę sobie obliczyć całkę z tego. I teraz no to będzie całka po powierzchni, więc będę miał coś takiego, coś takiego. I powiedzmy, że kąt phi, który ja sobie mierzę, to będzie od 0 do powiedzmy pi powiedzmy, a kąt, który ja sobie mierzę z sinusa, to będzie kąt jakiś od 0 do theta. No i będę miał coś takiego, sinus theta d phi d theta i to będzie równe, no i teraz skoro pierwsza całka będzie niezależna od sinusa, no to mogę sobie zrobić coś takiego, że obliczę ją sobie najpierw, no i ona będzie wynosiła po prostu theta, znaczy nie theta, tylko pi, czyli będę miał pi, no i tu mam całkę tę drugą, d theta, no i teraz wiemy, ile wynosi całka z sinusa, więc całka z sinusa to będzie po prostu minus cosinus. Bodajże, tak, bo to będzie cosinus po prostu. Nie, minus cosinus, sorry. To będzie minus cosinus. No, czyli będę miał minus cosinus theta plus cosinus zera. No. I takie coś to jest, krótko mówiąc, pi 1 minus cosinus theta. No i możemy sobie przybliżyć, że dla bardzo małych kątów theta będziemy mieli, krótko mówiąc, pi 1 minus i teraz cosinus ile wynosi dla bardzo małych kątów? 1 minus Teta kwadrat bodajże przez 2. No to jest przybliżenie dla małych kątów dla kosinusa theta, czyli że on przybliża się do czegoś takiego. No i wtedy będziemy mieli pi i tu będzie theta kwadrat dzielone przez 2. No i co wobec tego? To, że mamy ten kąt do kwadratu. Zatem ten kąt tutaj, ten kąt beta będzie też do kwadratu.